Cześć wszystkim, jesteśmy z Przemkiem na szybkiej zasiadce. Pokażemy Wam dzisiaj, jakie miksy stosujemy i jakich używamy przynęt na tak szybkich zasiadkach.
Przy krótkich zasiadkach skutecznie stosujemy materiały P V A, takie jak siatki, worki, nici rozpuszczalne. Idziemy dokładnie, punktowo i skutecznie. Przygotujemy teraz szybko złożoną mieszankę składającą się z Active Mixu, drobnego peletu i pokruszonych kulek.
Przemek teraz zacznie przygotowywać zanętę, która będzie składała się z Vortexa Active Mix, który jest sypki, doskonale pracuje w zimnej wodzie. Dodatkowo miks ten wzbogacamy o czteromilimetrowy pelet, również o smaku Vortexa. Całość również mieszamy z drobno pokruszonymi kulkami, które kruszymy w kroszerze. Aby nasza zanęta nabrała masy i odpowiedniej konsystencji, Przemek zawsze dodaje do niej gęstego gluga o smaku kryla, który przełamuje również wyciągiem z kałamarnicy. W sticky nazywa się to hydroink.
Po dokładnym wymieszaniu uzyskujemy dobrze, szybko pracującą mieszankę, którą możemy wsypać prosto do wody.
Nowością Sticky Baits na dwa tysiące piętnasty rok są kulki Squid z żurawiną, które przeszły bardzo pozytywne testy na belgijskich wodach. Kulki te są w rozmiarze szesnaście i dwadzieścia milimetrów, również i pop-upy są w tych samych rozmiarach. Do tego mamy dip i miks bazowy.
Jak sami widzicie, szybkie zasiadki przynoszą efekty. Używanie produktów Sticky na elektrowni Rybnik przy bardzo szybkich zasiadkach skutkuje takimi oto pełnołuskimi karpiami. Ten akurat dwanaście kilogramów.